Tekst manny na dwudziestego trzeciego lipca. A jeśli kto o swoich starania nie ma, wiary się zaparł i gorszy jest niż niewierzący. Pierwszy Tymoteusza rozdział piąty werset ósmy. Komentarz parauzyjny. Wiara zawiera w sobie znaczenie miłości, współczucia, zainteresowania drugimi i troski o nich, szczególnie o domowników wiary. Jak bardzo pozwala nam dostrzec współczujący charakter naszego Pana fakt, że myślał on o dobru drugich w czasie, gdy sam uginał się pod ciężarem doświadczeń. Jego własna agonia nie przeszkodziła mu w myśleniu o swojej matce i troszczeniu się o jej przyszłość. Dostrzegamy tu wybór Jana bez wątpienia dokonany przede wszystkim z powodu jego miłującego, czułego usposobienia, po drugie, z powodu jego gorliwości dla Pana oraz prawdy, i po trzecie, z powodu jego odwagi, popychającej go do pozostawania w pobliżu umierającego mistrza w jego ostatnich godzinach z narażeniem własnego życia. Zwróćmy uwagę na te charakterystyczne cechy, które Pan pochwala, abyśmy sami mogli je rozwijać i w ten sposób otrzymać szczególne przywileje służby od tego samego mistrza. Reprint numer dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt trzy. Komentarz epifaniczny. Na każdego w tym życiu nałożona jest pewna odpowiedzialność, różna w naturze, stosownie do zajmowanego stanowiska. Na tych, którzy mają rodziny, spoczywają szczególne obowiązki, zależne od zajmowanych przez nich pozycji. Głowa rodziny zobowiązana jest zaspokajać potrzeby znajdujących się na jej utrzymaniu. Odmowa uznania i wypełniania tej odpowiedzialności jest wyparciem się wiary. Jednostka postępująca w ten sposób jest gorsza niż niewierzący. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Pierwsza Mojżeszowa rozdział osiemnasty werset dziewiętnasty. Znam go bowiem, przetoż przykażę synom swoim i domowi swemu po sobie, aby strzegli drogi pańskiej i czynili sprawiedliwość i sąd, aby przywiódł Pan na Abrahama, co mu powiedział. Rozdział trzydziesty werset trzydziesty, bo ta trocha, którąś miał przede mną, rozmnożyła się wielce, i błogosławił ci Pan na przyjście moje, a teraz kiedyż ja się też starać będę o dom swój.
Przypowieści Salomonowe rozdział trzynasty werset dwudziesty drugi. Dobry człowiek zostawia dziedzictwo synom synów swoich, ale majętność grzesznika sprawiedliwemu zachowana bywa. Izajasza rozdział pięćdziesiąty ósmy werset siódmy. Ułamuj łaknącemu chleba twego, a ubogich wygnańców wprowadź do domu twego, ujrzysz li nagiego, przyodziej go, a przed ciałem swojem nie ukrywaj się. Rzymian rozdział dwunasty werset siedemnasty. Bracia, nie bądźcie mądrymi sami u siebie, żadnemu złem za złe nie oddawajcie, obmyśliwając to, co jest uczciwego przed wszystkimi ludźmi. Drugi Koryntów rozdział ósmy werset dwudziesty pierwszy. Pilnie się starając o uczciwe rzeczy, nie tylko przed Panem, ale też i przed ludźmi. Rozdział dwunasty werset czternasty. Oto trzeci raz jestem gotów przyjść do was, a nie obciążę was próżnując, albowiem nie szukam tego, co jest waszego, ale w was samych, boć nie dziadki mają rodzicom skarbić, ale rodzice dziadkom. Galatów rozdział szósty werset dziesiąty. Przeto tedy, póki czas mamy, dobrze czyńmy wszystkim, a najwięcej domownikom wiary. Efezów rozdział szósty werset czwarty. A wy ojcowie, nie pobudzajcie do gniewu dziatek waszych, ale je wychowujcie w karności i w napominaniu pańskiem. Ewangelia Mateusza rozdział osiemnasty werset siedemnasty. A jeśliby ich nie usłuchał, powiedz zborowi, a jeśliby zboru nie usłuchał, niech ci będzie jako poganin i celnik. Tytusa rozdział drugi wersety czwarty i piąty, aby młodych pań rozumu uczyły, jakoby mężów swoich i dziadki miłować miały, a były roztropne, czyste, domu pilne, dobrotliwe, mężom swym poddane, aby słowo Boże nie było bluźnione. Pieśni sto dziewięćdziesiąt sześć, trzysta czterdzieści trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dziewięć, sto osiemdziesiąt sześć. Wiersze Brzasku, osiemdziesiąt dwa, Noszenie Bożych brzemion. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt cztery. Pytania, czy w tym tygodniu zaspokoiłem, zaspokoiłam własne potrzeby? Dlaczego? Jak? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.